W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak poszło mi murowanie komina systemowego. No i jak zresztą yy, zauważycie, robiłam to pierwszy raz.
Będziemy murować komin, który jest potrzebny do kominka. I chciałabym, żeby ten kominek, szyba z kominka była na równo ze ścianą. Dlatego cały ten kominek, cała jego zawartość, ten środek musi się gdzieś schować. No i bardzo mi to pasuje, bo po drugiej stronie jest spiżarnia. Tu mamy zaznaczone kreseczkami na ścianie. A więc ja się zabieram do pracy. Przyniosłam sobie wiadro z wodą. Mamy tutaj zaprawę cementową. Kupiliśmy taką gotową, dlatego że najwięcej zaprawy będzie na samym dole, a później to tylko do połączenia tych pustaków, więc myślę, że taka gotowa zaprawa powinna wystarczyć i nie ma co brudzić innych narzędzi. Mam nadzieję, że dobrze wszystko. I teraz w międzyczasie <coughs> przepraszam, muszę kilka minut poczekać i w tym czasie rozłożę folię pod kominem. Jestem. <clears throat> Przyszłam do Was i uwaga, przyjechał mój małżonek, także teraz sprawdzi, jak ja to zrobiłam.
Nie bierz za blisko ten ten.
Dwa centymetry, no.
Nie bierz za blisko ten, nie bierz za blisko ten, nie bierz za blisko ten.
E, teraz, tak jak mówiłam, trzeba by było podobno, e, według zaleceń, zalać tą zaprawą do trzy czwarte i włożyć ten wkład ceramiczny. I on musi być gdzieś tutaj. E, dlatego tutaj musimy wyciąć mm, otworek.
Wypełniam ten, ten pustak w miejscu, gdzie będzie wkład kondensacyjny. Tutaj. To tak mniej więcej musi wejść. Ok, kolejny etap, kolejny element, wyczystka. Będziemy ją teraz tutaj wkładać. Najpierw sobie ją nałożę, wytnę w tym dużym pustaku otwór tak, żeby spód tej wyczystki się zmieścił. Następnie oj, specjalnym klejem, specjalną masą, zaprawą przymocuję tutaj ten element do naszego zbiornika. Wełna włożona z każdej strony, tak jak tutaj było napisane, żeby, żeby nie robić takich tutaj dzióbków, tylko wszystko ładnie połączyć w koło. Więc sobie pomogłam tutaj, nie wiem czy dobrze, ale dodałam taki dystans, żeby mi to mm, dociskało, żeby się to ładnie połączyło. Kolejny dzień. Komin wygląda aktualnie tak. Postawiłam sobie drabinę, więc już go tak fajnie nie widać.
Hu, hu, hu.
Ho, ho, ho. Tam jesteś? Tu jesteś.
Mam wymieszać trochę kitu, co moim zdaniem jest najgorszą robotą w całym procesie murowania komina. pięć minut trzeba mieszać praktycznie suchy proszek z odrobiną wody, bo proporcja to jest jedna miarka wody na siedem miarek proszku. Przez to wyrobienie masy jest strasznie żmudne i ciągnie się jak flaki z olejem, a tego na budowie najbardziej nie lubię.
No i ostatecznie zrobiła się taka plastelina. To jest ten nasz kit do uszczelniania ceramiki. O!
Ja pierdzielę!
No, a on mi się tam zaraz przewróci. Tak wygląda nasz komin od góry. I komin będziemy sobie kontynuować do góry. No więc zrobiliśmy komin do tego etapu i zabrakło nam wełny szklanej. Ym, dlatego myślę, że zostawię. Jeszcze, jeszcze tutaj jeden pustak domuruję. Muszę sobie namieszać trochę cementu. E, no ale tak to zostawimy i tym kominem po prostu zajmiemy się, jak będziemy się zajmować dachem. Wtedy go wymurujemy wyżej i teraz ważne jest, żeby ten komin był wyżej od stropu, żeby jak będziemy zalewać, to żeby wiedzieć, gdzie ten komin się znajduje. No, na dzisiaj to, to tyle. Pa!
Nie wiem, wezmę jeszcze trzeci.
Do kogo mówisz?
Do aparatu. Uważaj, żeby go nie, nie zrzucić. Kochany, <laughs> Tam jest!
Gdzie?